W kwestiach technicznych jestem w stanie giereczkom bardzo dużo wybaczyć. Mam też do nich sporo cierpliwości i ochoczo staram się naprawić to, co twórcy koncertowo spartaczyli. Niech za przykład posłuży Cyberpunk i moje dzielne boje z misjami, których segmenty musiałem powtarzać kilka razy ze względu na błędy uniemożliwiające ich skończenie. Niestety czasami aspekty techniczne potrafią napsuć krwi na tyle, że niweczą wszelkie pozytywne odczucia budowane przez produkcję. Siemanko, z tej strony Maxior i opowiem wam dzisiaj o Oddworld Soulstorm, ogrywanym przeze mnie na PlayStation 5, a wydanym także na PlayStation 4 oraz Epic Games Store na PC-tach. Plotka głosi, że gra w przyszłości trafi także na sprzęty Microsoftu. Soulstorm to kontynuacja New and Tasty, czyli remake'u pierwszej odsłony przygód Abe'a, idąca jednak alternatywną linią fabularną, kompletnie ignorując istnienie Abe's Exodus. Ponownie wcielamy się w zielonego gamonia i ponownie przychodzi nam ratować nasz gatunek przed dosłownie krwiożerczymi kapitalistami. Fabularnie, chociaż całkiem prosto, gra prezentuje się naprawdę nieźle, przedstawiając nam historię w świetnie wyglądających cutscenkach. Również grze aktorskiej niewiele można zarzucić, a powracający w roli ciapowatego protagonisty Lorne Lanning zdecydowanie robi robotę, przenosząc wszystkich fanów serii wprost do cudownej krainy nostalgii. Sam świat również wygląda przepięknie. Może brakuje mu nieco tytułowej dziwności w odniesieniu nawet do New and Tasty, ale ostatecznie nijak to nie przeszkadza. Steampunkowa natura świata połączona z elementami wręcz organicznymi świetnie wpisuje się w spuściznę serii, tworząc ten unikatowy dla Oddworld klimat. I w tym świecie przychodzi nam wykonywać kolejne misje celem oswobodzenia swojego ludu spod jarzma diabolicznych przedsiębiorców spożywczej gałęzi biznesu. Przemierzamy więc kolejne levele, poszukując przejść, ukrytych ścieżek i przełączników, by ostatecznie doprowadzić uciemiężonych Mudokonów ku upragnionej wolności. I jakkolwiek naprawdę jestem samą grą oczarowany, tak niestety nie jestem w stanie przejść do porządku dziennego nad problemami, jakich nastręcza. Do tego stopnia mnie to zniesmaczyło, że porzuciłem grę mniej więcej w połowie i czekam na poważnego patcha umożliwiającego komfortowe ukończenie rozgrywki. Poczynając od samego platformowania po naprawdę wybornie zaprojektowanych poziomach. Bywa ono mocno problematyczne, a miejscami nawet frustrujące przez niezwykle koślawą responsywność sterowania. Niejednokrotnie Abe zamiast zejść z krawędzi zaczyna się turlać, przeskoczenie pomiędzy kładkami wymaga miejscami nadludzkiej precyzji, a już wciągnięcie się na półkę powyżej staje się źródłem spazmów i serca palpitacji, kiedy nasz bohater odmawia współpracy, dopóki nie ustawimy się idealnie względem naszego celu.
Kolejnym elementem, który doprowadza do szewskiej pasji, jest inteligencja naszych podopiecznych, która sprawia, że wszystkie najgorsze misje eskortowe w historii gamingu z automatu stają się wyborną zabawą. Prowadzeni przez nas Mudokoni potrafią ochoczo wpadać na pułapki czy gubić się w podążaniu za Abe'em. Do tego dochodzi kutasiarstwo twórców w niektórych momentach, bo jawnie trolują, na przykład tutaj, umieszczając checkpoint zaraz za pułapką, by z rozpędu zapisać grę i pogrzebać swoją szansę na ukończenie poziomu z najlepszym wynikiem. Ale takich zupełnie niezamierzonych kwiatków jest więcej. W etapie, w którym ostrzeliwuje nas sterowiec, nie mamy dostępnych praktycznie żadnych indykatorów tego, gdzie i kiedy uderzy pocisk, w związku z czym jesteśmy zmuszeni do przebiegania tego fragmentu na pałę, licząc na to, że żadna zbłąkana kula nie pośle nas w objęcia Morfeusza na wieczysty spoczynek. No ale nie byłoby problemu, gdyby to była po prostu decyzja projektowa podnosząca poziom trudności w nieco nieuczciwy sposób. Ale pociski niejednokrotnie zadają nam obrażenia nawet wtedy, kiedy nas nie trafiają, bo schowani jesteśmy za ścianą. I tego typu błędy pojawiają się co i rusz, autentycznie psując doświadczenie z zabawy. W poziomie z pociągiem bliźniaczo podobny bug pozwolił mi przebiec konfrontację z mechem, gdyż przez kilkadziesiąt sekund od wczytania gry Abe, jak i całe otoczenie, byli zupełnie niewrażliwi na wystrzeliwane przez oponenta rakiety. Czara goryczy jednak się przebrała, gdy pod koniec jednego z kolejnych poziomów prowadzeni przeze mnie Mudokonowie zbugowali się całkowicie i w segmencie wymagającym taktyczne ich rozstawienie tak, by eliminowali nadciągających strażników, przedmiot, którym mieli rzucić, w ogóle się nie ładował, przez co machali pustą ręką i ostatecznie wyłapywali kulkę. Po wczytaniu save'a problem zamienił się w jeszcze bardziej kuriozalny, bo całkowicie przestali dostrzegać wrogów i po prostu ochoczo sobie umierali. I w tej sytuacji pozostałoby powtórzenie całego godzinnego poziomu, licząc na to, że błąd się nie pojawi, albo zapierdzielanie samemu niczym dziki suseł, licząc na to, że strażnicy strącą na tyle mało uciekających ludzików, by przejście poziomu zostało nam zaliczone. Oczywiście nie muszę chyba wspominać, że otrzymanie w ten sposób dobrego zakończenia gry staje się praktycznie niemożliwe. I bardzo szkoda, że ta koniec końców naprawdę dobra platformówka z elementami logicznymi została tak brutalnie pogrzebana przez niedociągnięcia techniczne. Ostatecznie wersja, którą otrzymaliśmy, jest jakimś early accessem, która po załataniu będzie w ogóle grywalna i objawi prawdziwy potencjał tej produkcji. I chciałbym mówić tu bardziej pozytywnie o tym, jak system craftingu oddaje nam pewną swobodę w działaniach, jak każda konfrontacja z przeciwnikami czy otwieranie przejścia jest świetnie pomyślaną zagadką, czy to ile ukrytego kontentu możemy uzyskać, przechodząc grę pieczołowicie, dbając o dobrostan naszych ziomeczków. Niestety na ten moment Soulstorm jest praktycznie niegrywalny, chyba że będziecie mieć dużo szczęścia i samozaparcia. I to tyle, jeśli chodzi o Oddworld Soulstorm. Nie mam tu wiele więcej do dodania. Odpuśćcie sobie grę na ten moment i poczekajcie na jakiś sensowny patch, który pozwoli czerpać faktyczną radość z obcowania z tą u podstaw bardzo dobrą produkcją. I tą technicznie pokpioną myślą kończę. Cześć.
Hunter.